Mam tutaj kolejne z narzędzi od firmy SWANSOFT. Jest to wiązarka, głównie używana do winorośli. Ta będzie w szkółce roślin ozdobnych. Zobaczcie, tutaj jest sporo zapasowych tych części. Tutaj te automaty takie, które zawiązują. Jakieś narzędzia do czyszczenia. W zestawie mamy dwie szpulki. Jedna jest tutaj luzem. Tu mamy drucik w papierowej otoczce. Na wiązarce jest drucik w plastikowej. Te szpulki są do kupienia. Nie wiem dokładnie ile, bo nie pytałem. Mogę powiedzieć, z tego co słyszałem, to coś w granicach dziesięć do piętnastu złotych za, za taką szpulkę. Ta wiązarka to jest najnowszy model, bo kiedyś już pokazywałem podobną wiązarkę, troszeczkę inna budowa. Ta działa na bateriach kompatybilnych z sekatorem P R U trzydzieści sześć i osiemdziesiąt sześć zero osiem. Tak, tutaj na tych szesnaście i osiem. Tu akurat właśnie już właściciel tej, tej wiązarki posiada też P R U trzydzieści sześć, także będzie miał już cztery baterie do sekatora czy do, czy do wiązarki. Ładowarka jest taka sama. Wyjmiemy sobie to. Wagowo sama wiązarka waży tysiąc sto, powiedzmy pięćdziesiąt gram, z baterią tysiąc czterysta. Baterie mamy w zestawie dwie dwuamperogodzinowe, czyli dwie te mniejsze. Tutaj sobie włączamy. Mamy stan naładowania baterii, ilość ogólną, tutaj ile było zrobionych wiązań, to były takie testowe. A tu mamy ta ósemka, to jakby ile tych oplotów się, się robi. Tu ustawiamy od trzech do ośmiu. Im więcej, tym, tym mocniej nam ściśnie. Zrobimy sobie tutaj próbę. Tak, i mamy tutaj taki supełek. Zróbmy teraz na ósemkę.
Tak, no i tutaj widać jest, czekajcie, pościągam, więcej razy oplecione, tak. Tak mniej więcej wygląda ta maszynka. Tutaj mechanizm. Taka szerokość jest robocza. Wezmę sobie miarkę, zaraz zobaczymy. No to jest niby, to powiedzmy około no, trochę ponad dwa i pół centymetra, no bo tak nie będę. To to takiej grubości możemy tutaj rzeczy wkładać, a to zrobimy. Oj, bez tego. Kurczę, już teraz zaplątałem. E, musi być ta osłona najwyraźniej. Tak, no dwa palce też złapało. Tutaj mamy taki docisk ze szczotkami, nie wiem, żeby, żeby to się może... A, dobra, bo to szczoteczki trzymają, żeby się nie luzowało koło. Wymiana prosta, bo odkręcamy tutaj tylko tą śrubkę, ściągamy, nakładamy nową szpulkę. No ale to bardziej takie jest narzędzie już specjalistyczne, że tak powiem, do określonej grupy odbiorców. Ale w ofercie Swansofta coś takiego jest.